Mamy na linii nasze nowe wsparcie. Powtórzymy plan dla pewności?
Shuri sądzi, że może odwrócić przepływ energetyczny nadajników szczeliny rekalibratorem szczeliny. To powinno dać nam możliwość wysłania Dooma przez kontrolowaną szczelinę daleko od wyspy.
Łapię, więc musimy znaleźć dla niej części i zaatakować Doombota, by przetestować technologię.
Dla mnie brzmi nieźle. Zróbmy to.
Wiesz, Shuri to super geniuszka w superstroju, która przemierzyła całą rzeczywistość, by walczyć z Doomem. A ja? Pff, niczego nie zrobiłam. Od przepowiedni wyroczni wszyscy traktują mnie jak swego przywódcę, a ja na zewnątrz próbuję odgrywać tę rolę, ale wewnątrz nie mogę przestać myśleć, że może Puszka wybrała złą dziewczynę. Nie mam supermocy, nie jestem geniuszem strategii. Jestem dziewczyną ze sprayami. Jedyną rzeczą, jaką mogę zrobić, to... to dać z siebie wszystko, aby to wystarczyło. Już czas! Odpalaj rekalibratory szczeliny! Co się dzieje? Rekalibratory się przepalają. Ale dlaczego?
Słyszę, jak tchórze tej wyspy w strachu skomlą twe imię, Nadzieja. Może i jesteś przepowiednią, ale ja jestem wyrokiem. I kiedy wreszcie skrzyżujemy nasze bronie w walce, nie spodziewam się, że mi dorównasz.
To miejsce jest dziwne.
Kiedy Doom nie może jeszcze osiągnąć prawdziwego ideału, tworzy iluzję ideału.
Nie wiem, dlaczego wciąż spodziewam się, że skończysz zawiłą myśl czymś mniej zawiłym.
To trochę twój problem. Większość ludzi łapie, co im zapodaje. Ale mogę wyjaśnić. To niepokojące odczucie to iluzje stworzone przez Mysterio.
W takim razie chyba musimy tę iluzję odiluzjować.
Nie ma takiego słowa.
Na pewno się przyjmie.
Tak nie może być. Kto wie, jak długo ci niewinni ludzie musieli żyć w niewoli Mysterio, ograbieni ze swych uczuć, wolnej woli, osobowości. Mysterio za to zapłaci.
Ej, to jest to! To ten ogień! Czujesz, co teraz czujesz? Tę palącą potrzebę naprawiania niesprawiedliwości? To dlatego podążamy za tobą. To właśnie to pokona Dooma. Po prostu to wiem.
Każdy, kto by to zobaczył, czułby to samo.
Nie, mylisz się. Ten ogień wewnątrz ciebie jest wyjątkowy. Musisz tylko w to uwierzyć.
Zdaje się, że to niewiele, Jones.
Wierz mi, więcej nie trzeba.
I po Mysterio. Krzyżyk na drogę. Mogę prosić raport o nowych rekalibratorach szczelin?
Shuri zrobiła poprawki. Kiedy zneutralizujemy Emmę Frost, będziemy gotowi wywalić Dooma stąd do gdziekolwiek trafi. W porządku? Wyglądasz lepiej.
Pomijając mroczne proroctwo, pozbyłam się dzisiaj jednego zła.
Poczułam się dobrze.
O tak! Popatrz tylko, jak przywdziewasz pelerynę bohatera.
Dobra, nie świruj.
Może teraz, gdy iluzja została już strzaskana, ujrzysz prawdę.
O, tę prawdę, że mam już wszystko, czego trzeba do pokonania Dooma?
Zdaje mi się, że rozumiesz słowa, ale nie zamysł, jaki za nimi stoi.
Mogłabyś po prostu zdradzić ten zamysł. W zasadzie chciałabym, żebyś po prostu zdradziła mi zamysł.
Znasz powiedzenie, że możesz zaprowadzić Klombo do klombo jagód, ale nie zmusisz go do jedzenia? Ty jesteś Klombo. Profetyczne oświecenie to klombo jagody. A ja trzymam wielki świecący drogowskaz z napisem do klombo jagód tędy w potocznym klombijskim. Klombo jagody są wprost przed tobą, ale to ty musisz je zjeść.
A co wydmucham z otworu w głowie?
No, nie bądź obrzydliwa, nie przystoi bohaterce.